Świadomość Wszechświata. Posłańcy. Świadomość zatrzymała mnie nad Japonią, gdzieś pomiędzy początkiem a końcem drugiej wojny światowej. To przygnębiające uczucie, gdyż doświadczam każdej chwili tej burzliwej dekady. Słyszę wymarsz wojska, odgłosy armat, a także płacz ludzi i krzyki żołnierzy biegnących w sam środek piekła. Mam wrażenie, że wchłaniam całe zło tego świata wraz z jego bólem i goryczą. I choć nie chcę tu być, to muszę, gdyż świadomość splątała mnie z innymi kubitami. Dlaczego zatrzymujesz mnie tutaj? Pytam, błądząc wzrokiem po niebie.
Dziękuję za wysłuchanie fragmentu. Audiobook w pełnej wersji dostępny jest na stronie autorskiej w w w kropka iwona gajda kropka p l, Empik Go i innych platformach.